Czy Twoje dziecko ma problem z porannym wychodzeniem do szkoły, do przedszkola? Nie chce, jęczy, marudzi, płacze. A Ty chciałabyś, żeby poranki były spokojniejsze i łatwiejsze? Zapraszam Cię na to wideo, w którym opowiem Ci o 8 skutecznych i sprawdzonych sposobach na to, żeby zachęcić dziecko do wychodzenia z domu i żeby poranki były przyjemniejsze dla Waszej rodziny. Zapraszam Cię na wideo. Pierwszym sposobem jest to, żeby uszanować jego uczucia. Żeby spróbować je opisać, żeby dziecko poczuło, że my to widzimy, że my to rozumiemy. Warto jest tak nie wchodzić w to, żeby, nie wiem, nie wałkować tego przez kilkanaście minut, tylko w jakichś krótkich zdaniach widzę, że jesteś zniechęcony, widzę, że nie masz ochoty iść do przedszkola, widzę, że wolałbyś zostać ze mną. Dzięki temu dziecko czuje się zauważone, zaopiekowane i też zaakceptowane w tej swojej niechęci, w tych swoich trudnych emocjach. To sprawia, że te emocje się wyciszają. Kilka lat temu, kiedy nasz syn zaczynał przedszkole, to na początku we wrześniu płakał. No i my próbowaliśmy go jakoś uspokoić, pocieszyć, dać mu jakąś nadzieję albo sprawić, żeby nie płakał. Któregoś dnia mój mąż, idąc z nim do przedszkola, powiedział: słuchaj, no jak potrzebujesz popłakać, to popłacz. I od tamtej pory on przestał płakać. Czyli taka akceptacja i zgoda daje dziecku duże ukojenie. Dodatkowo też mogę tutaj dodać, że ważne jest to, żeby jeżeli obiecamy dziecku, że odbierzemy je po obiedzie, to żebyśmy dotrzymali słowa i odebrali po obiedzie. Często takim maluszkom godzina niewiele mówi, czyli że przyjdę o 15 albo o 14, więc warto właśnie to osadzić w jakimś tam planie dnia, czyli to będzie po zupie, albo po obiedzie, albo po leżakowaniu, żeby dziecko miało wyobrażenie, kiedy to będzie. Drugą sprawdzoną, skuteczną metodą jest to, żeby być stabilnym jak drzewo, czyli nie chwieję się pod wpływem trudnych zachowań i emocji mojego dziecka. Z jednej strony poczucia winy, że je tam wysyłam, że może powinnam zostać w domu, a nie iść do pracy, a ono do przedszkola czy szkoły. A z drugiej strony taka złość i irytacja, że ono znowu się tak zachowuje, znowu jest trudny poranek, znowu muszę tego słuchać. Dziecko Kiedy widzi taką stałość i stabilność rodzica, samo się uspokaja. Jeżeli trudno Ci o to w tym momencie, bo dużo rzeczy się skumulowało, bo nie masz już pomysłu, brakuje Ci zasobów, brakuje Ci, właśnie czujesz, że Twoje baterie są już rozładowane, to warto pomyśleć o czymś dla siebie. Może warsztaty, może grupa wsparcia, może pójście na jakieś zajęcia tylko dla siebie, tak, żeby tylko sobą się zająć. Może to terapia. Teraz jest bardzo dużo możliwości, gdzie można się właśnie zaopiekować sobą, tak żeby wrócić do tego spokoju i stabilności, bo to jest dla dziecka no taka gwarancja też bezpieczeństwa. Jeżeli widzi w rodzicu spokój, mimo tego, że ono samo jest rozszalałe w swojej gamie mnóstwa emocji. Trzecim sposobem na to, żeby zachęcić dziecko do wyjścia, jest to, żeby oddać mu w czymś władzę. Każdy człowiek chce o sobie decydować, chce decydować o swoim życiu, o swojej codzienności. Dziecko także. No, dziecko nie może zdecydować, czy pójdzie do szkoły, czy przedszkola, czy nie. O tym decydujemy my, to jest nasza decyzja. Może zdecydować o innych rzeczach. Na przykład o tym, czy założy białą koszulkę, czy czerwoną, czy założy pierwszy but prawy, czy lewy, czy zacznie ubieranie od czapki, czy od szalika, czy zejdzie po schodach jak myszka, czy jak pies, czy może pójdziemy tą alejką, czy tamtą do przedszkola, czy szkoły, a może weźmiemy hulajnogę albo rower, ty zdecyduj. Ważne jest, żeby te decyzje i te wybory, które dajemy dziecku, żeby były w zgodzie z nami. Jeżeli ja mam przestrzeń na to, żeby pójść albo jedną, albo drugą alejką, to mogę to zaproponować, bo nie będę się irytować i stresować tym, że nie mam czasu. To po pierwsze da dziecku poczucie, że może o czymś w swoim życiu decydować, a po drugie przekieruje, odwróci jego uwagę właśnie z tej frustracji, złości, smutku, że idzie do przedszkola. Kolejną propozycją, kolejnym sposobem, żeby poranki w Waszym domu było łatwiejsze, jest to, żeby nie być ratownikiem, żeby nie wchodzić w rolę ratownika swojego dziecka. Moje dziecko płacze, jęczy, marudzi, no to ja pomogę Ci się ubrać, to ja zrobię Ci jeszcze kakałko, to ja Ci to przygotuję. Albo siedzimy z dzieckiem, tak, i to trwa w nieskończoność przytulanie, pocieszanie, tłumaczenie. Tak, warto powiedzieć raz, tak z pierwszego punktu uszanować uczucia dziecka, spróbować je nazwać dziecku I po prostu zająć się swoimi rzeczami, zająć się robieniem śniadania, zająć się swoim własnym ubieraniem i przypominać dziecku: słuchaj, za 15 minut wychodzimy, słuchaj, czeka już na ciebie śniadanie, co teraz powinieneś zrobić, albo co teraz powinieneś włożyć. Albo czasami właśnie odwrócić uwagę i powiedzieć: wybierasz dzisiaj spodnie niebieskie czy granatowe, czy wybierasz dzisiaj tą koszulkę czy tamtą. I to już sprawi, że przekierujemy uwagę dziecka, ale też właśnie nie międlimy tego, tak? Nie kręcimy się w kółko wokół tego samego, tylko zajmujemy się sobą i dajemy też przestrzeń taką, żeby dziecko poradziło sobie ze swoimi rozczarowaniami, też frustracjami, nieprzyjemnymi uczuciami. Jesteś obok, wspierasz je, akceptujesz jego uczucia i teraz jest pole dla niego, żeby się wzięło w garść, tak, i zaczęło przygotowywać się do wyjścia do szkoły czy przedszkola. Kolejnym sposobem na pomoc dziecku w zachęceniu go do pójścia rano do swojej placówki jest to, żeby spędzić z nim czas po szkole, po przedszkolu, żeby może wrócić do trudnej sytuacji, tak, w takiej atmosferze spokoju. Czasami taki czas jest tuż przed spaniem, kiedy jest już takie wyciszenie. Można wtedy powiedzieć, co było dzisiaj dla ciebie najprzyjemniejsze, co było dla ciebie najtrudniejsze dzisiejszego dnia. Tak też można nawiązać do tego, że dzisiaj rano płakałeś, czy marudziłeś, czy bardzo nie chciałeś pójść do szkoły, co o tym teraz myślisz, albo co ci by pomogło jutro. Też warto jest tak poświęcić czas, taki 100-procentowy swój czas dziecku. Kilka minut wystarczy, żeby usiąść przy dziecku, zainteresować się, co robi, co czyta, czym się bawi, co buduje, posłuchać, co opowiada, co mówi, dać taką swoją uważność, że jesteś dla mnie ważny, kocham cię, chcę spędzić z tobą teraz trochę czasu, właśnie odkładając jakieś obowiązki domowe, nie robiąc nic przy okazji, tak? Nie sprzątając obok pokoju albo nie grzebiąc w telefonie co chwilę, odłożyć to i 100% siebie dać dziecku. Kolejnym sprawdzonym sposobem na to, żeby zachęcić dziecko do wyjścia do placówki, jest to, żeby o poranku było mniej nerwowo, mniej stresująco, czyli nastaw budzik wcześniej. Niech wasz budzik zadzwoni 10-15 minut wcześniej, bo może to sprawi, że będzie mniej w domu napięcia, stresu, popędzania dziecka. Ono będzie miało czas, żeby jeszcze chwilę poleżeć w łóżku, ono będzie czuło twój spokój, bo ty masz jeszcze zapas 10-minutowy. Więc pamiętam, że w naszym domu przestawienie budzika o 10 czy 15 minut do tyłu zadziałało cuda.
I ostatnią moją propozycją jest to, żeby porozmawiać z nauczycielem swojego dziecka. Może w przedszkolu dziecko czuje się zagubione. Może właśnie czuje się mało zauważone, czuje, że nie należy jakoś do tej grupy i dlatego też ta niechęć się wzmaga. Warto uwrażliwić na to nauczyciela, powiedzieć w ogóle nauczycielowi, że mamy taki problem, poprosić o to, żeby nauczyciel miał większą uważność na nasze dziecko, żeby może zaangażował je w coś, żeby może pomógł nawiązać mu jakieś relacje z koleżanką albo kolegą, bo dziecko ma z tym trudność. Tutaj w tej sytuacji, w tej propozycji patrzę na to z perspektywy i nauczyciela, i rodzica. Po pierwsze widzę, jak sama przychodziłam, jak moje dzieci miały jakieś kryzysy i szłam do nauczycielki właśnie z prośbą o wsparcie i pomoc i widziałam, jak takie angażowanie nauczycielki właśnie w to, że moje dziecko coś zrobiło, albo że trochę czasu spędziło z tą nauczycielką, albo ona w czymś mu pomogła, sprawiało, że moje dziecko chętniej potem szło do przedszkola czy szkoły. Z drugiej strony, jako nauczyciel w dużej grupie często umykają nam takie niuanse. Dziecko też nie mówi o tym wprost, tak? Dzieci często nie mówią wprost, więc takie uwrażliwienie nauczyciela na to daje mu takie światełko, że okej, to ja zwrócę większą uwagę na to dziecko, poświęcę mu więcej czasu. Na dziś to wszystkie moje propozycje. Zachęcam Cię do testowania i sprawdzania, który sposób jest dla Waszej rodziny, dla Twojego dziecka najlepszy. Dzielcie się tym w komentarzach, a może macie też swoje sposoby na to, jak sprawić, żeby poranek był bardziej energetyczny, bardziej radosny. Zachęcam Was do zamieszczania komentarzy. Dziękuję Wam za to spotkanie. Trzymam kciuki za Wasze poranki i do zobaczenia.